Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, znów będzie królował sport zimowy, czyli będę Wam opowiadał o skokach narciarskich. Tym razem będę Wam opowiadał o fenomenalnym skoczku, czyli będzie o Granerudzie, dla którego ten sezon jest nieudany. Zajmuje dwudzieste miejsce. Raz był tylko w topowej dziesiątce w Wiśle. Nawet ostatnio dla niego wyzwaniem jest znalezienie się w topowej dwudziestce, a ten zawodnik, który dwukrotnie wygrywał Puchar Świata, również turniej czterech skoczni, jest wicemistrzem w lotach z Planicy, ma multum medali zdobytych w drużynie, ale cały czas brakuje mu tego najważniejszego medalu, czyli indywidualnego. A Mistrzostwa Świata odbywają się w Trondheim, w Norwegii, czyli u niego w domu. Przecież on w, obok tej skoczni mieszka, nawet sam wspominał, że jest zawodnikiem, który najwięcej skoków oddał na obiekcie, na którym za niecały miesiąc będą mistrzostwa. I wyobraźcie sobie, że Granerud stwierdził, że po konkursach w Willingen wycofuje się z Pucharu Świata, nie leci do Sapporo Lake Placid i w tym czasie będzie trenował, bo tak na dobrą sprawę Puchar Świata dla niego już jest przegrany. Nic w nim nie osiągnie, a Mistrzostwa Świata to jest najważniejsza impreza. Tutaj można powiedzieć, że ta zmiana trenera, bo pamiętamy, Sztek był wcześniej szkoleniowcem, a obecnie trenerem reprezentacji Norwegii jest Breivik i w tym momencie Forfang i Sundal są w topowej formie, znajdują się w topowej dziesiątce, odpowiednio na piątym i szóstym miejscu. Wróć na, moi drodzy, szóstym miejscu i dziewiątym tych dwóch liderów reprezentacji Norwegii znajduje się. Również Lindvik powoli się budzi, skacze coraz lepiej, a pamiętamy, że Granerud najlepiej skakał za czasów Stöckla. Akurat mu zmiana trenera na razie na dobre to nie, nie, nie sprawiło, że lepiej skacze. I aby ratować sezon, zdecydował się postąpić tak, jak to zrobił Adam Małysz w czasach, kiedy jego szkoleniowcem był Apoloniusz Tajner. Pamiętamy, że Orzeł z Wisły przed Mistrzostwami Świata w Predazzo nie skakał w Willingen. Tutaj wygrywali Japończycy, a wtedy Sven Hannawald skoczył kiepsko i potem na Mistrzostwach Świata w tym legendarnym Predazzo Małysz z Hautamäkim toczył niesamowite boje i Orzeł z Wisły zostawał dwukrotnie złotym medalistą tamtych Mistrzostw Świata na obydwu obiektach. Tylko z tą różnicą, że ten okres jakby taki przygotowawczy do startu wyglądał następująco, że Małysz po prostu no, tylko Willingen nie brał udziału, a tutaj w dłuższy czas Granerud nie będzie brał udziału, ale także trzeba wziąć pod uwagę, że takie podróże do Japonii, do Stanów Zjednoczonych to także zmiana stref klimatycznych. Jest to męczące, a dwukrotny zdobywca kryształowej kuli będzie mógł odsapnąć psychicznie, będzie mógł multum skoków oddać i po prostu będzie próbował się przygotować na tą najważniejszą imprezę. Jestem ciekaw, czy to przyniesie odpowiedni efekt. Na pewno szkoda, że taki utytułowany mm, zawodnik nie, nie skacze w, nie będzie skakał w Japonii i w Stanach, no ale trzeba ryzykować. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Jestem ciekaw, czy będzie podążał tą drogą, którą kiedyś podążał Adam Małysz, bo jak widzimy, jeżeli chodzi o przykład Dawida Kubackiego, takie wycofywanie niektórych zawodników nie zawsze przynosi odpowiednie efekty i nie daje zwycięstw. Na pewno jeżeli chodzi o reprezentację Norwegii, takimi faworytami do zwycięstwa i wygrania w tym momencie są Sundal i Forfang. Willingen, ten właśnie zawodnik wygrywa tę sesję treningowo. Ostatnio ciągle był drugi. Niewykluczone, że w tych konkursach indywidualnych wreszcie zwycięży i pewnie Granerud uznał, że nie ma czego szukać, stawia wszystko na jedną kartę. No ciekawe, czy, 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 czy osiągnie ten wymarzony sukces. To byłoby coś pięknego, gdyby zdobył ten indywidualny medal, ale jak wiadomo, chętnych na medale w czasie Mistrzostw Świata w Trondheim jest wielu, a miejsc i, i tych szans nie, niewiele jest. Zwykle z tych Mistrzostw Świata w których wielokrotnie Granerud był faworytem, często no, wyjeżdżał rozczarowany, a przecież pamiętamy, że był wtedy w topowej formie, był przecież liderem Pucharu Świata i nie był w stanie zwyciężać, wygrywać, więc, więc, więc może teraz tak paradoksalnie, kiedy jednak ten sezon jest dla niego trudny, odniesie zwycięstwo. A teraz, moi drodzy, przychodzę do drugiej sprawy, do afery, do tego skandalu, jaki, z jakim mieliśmy miejsce w czasie konkursu mieszanego. Willingen to jest takie miejsce, gdy zwykle przed zbliżającymi się wielkimi imprezami zwykle kontrolerzy, panowie z F I S, zwykle dyskwalifikują różnych zawodników. Pamiętamy, kiedy polska reprezentacja za czasów Dodo była w kiepskiej formie, sezon się nie układał, wtedy tajna broń została wyciągnięta, czyli Polacy skakali w butach i wtedy Żyła daleko skakał, Kubacki i również Stoch, ale wtedy Stefan Horngacher latał z aparatem, robił zdjęcia, składał protesty, Polacy byli dyskwalifikowani, mieliśmy wielkie pretensje, no i te buty nie zostały dopuszczone na olimpiadę. I teraz jest trochę podobnie. W ostatnim czasie Słoweńcy zaczęli skakać coraz lepiej. W Oberstdorfie Lanisek i także Kos zostali zdyskwalifikowani, a teraz w czasie tego turnieju drużyn mieszanych dyskwali-, zdyskwalifikowany został Timi Zajc. Oczywiście Słoweńcy skakali tak fenomenalnie, że pomimo tej dyskwalifikacji zakwalifikowali się do drugiej serii i można powiedzieć, że był istny cyrk, jak to nazwał Tomasz Thurnbichler, no bo Timi Zajc założył ten sam kombinezon i po skoku w drugiej serii cieszył się, unosił tak ręce, podnosił do góry. Wiadomo, to wszystko jest tak zakazane na oczach tej całej telewizji. Robił taki show i później trener Hrgota był zirytowany. Timi Zajc również powiedział, że organizatorzy chcieli Niemców wciągnąć na podium. No, przyzwyczailiśmy się do tego, że te, te dyskwalifikacje danych zawodników są nie do końca jasne, ale tak jak mówię, jestem przyzwyczajony do tego, że przed tymi głównymi imprezami w Willingen często zawodnicy ze światowej czołówki jakby są dyskwalifikowani przed, przed tymi wielkimi imprezami, wtedy, wtedy zaczynają być takie żniwa, jeżeli chodzi o te dyskwalifikacje. Teraz akurat padło na Słoweńców. Oczywiście tutaj Słoweńcy grożą, wydali swoje oświadczenie, jest pewnego rodzaju bunt. Jedno jest pewne, te wszystkie dyskwalifikacje no, nie są do końca jasne. Często to wygląda, jakby był taki pewnego rodzaju widzimisię. Warto przypomnieć, że no, Polacy do tej pory i y, także zawodnicy z U S A y, byli najczęściej dyskwalifikowani. Teraz padło y, na Słoweńców. Jeżeli chodzi o tą całą sytuację, to jednak w obrazku to zachowanie Timi Zajca nie do końca ładnie wygląda. No i tutaj zgadzam się z Tomaszem Thurnbichlerem, że to był pewnego rodzaju taki cyrk. Timi Zajc przyzwyczaił nas do tego, że nie jest takim zawodnikiem, dyplomatą. Pamiętamy, jak poprzedni trener Słowenii został zwolniony. Wtedy Timi Zajc był jednym z takich buntowników. Trener Hrgota został szkoleniowcem. Później Słoweńcy zaczęli coraz lepiej skakać. Timi został przywrócony do drużyny od razu, jak właśnie widziałem pewnego rodzaju ten show w wykonaniu Słoweńca, to przypomniały mi się czasy, kiedy Schlierenzauer po skoku robił tak do, do sędziów, gdy, gdy go puścili w nieodpowiednich warunkach, kiedy jego jakby te życie było zagrożone, lądował na dwie nogi, co tak konkurs był jakby no na siłę próbowany jakby, żeby został dokończony. Tak to wyglądało. Kamil Stoch również nieraz też pokazywał pewne gesty. Dawid Kubacki. No przyzwyczailiśmy się do tego, gdy właśnie są różnego rodzaju te takie problemy z przelicznikami, na przykład z tym wiatrem w nieodpowiednich warunkach skoczek został puszczony, gdy konkursy były nie do końca sprawiedliwe, no to często sportowcy, skoczkowie są poirytowani. No i te wszystkie różnego rodzaju takie gesty, jakby pewnego rodzaju frustracja, niezadowolenie później przechodzą do historii tych, tych wszystkich jakby zdarzeń. No, można powiedzieć afera Willingen, pewnego rodzaju skandal, bo tam było widać, że i nawet dyrektor Dyrektor Światowej Federacji, pan Perikil Włoch, również był poddenerwowany, nawet się z Horgotą kłócił. No na pewno, jeżeli chodzi o ten cały obraz ski jumping, no to no, ogólnie F I S-u, nie ski jumping, wróć, tylko, tylko właśnie Światowej Federacji Skoków Narciarskich, to na pewno fajnie to nie wygląda. Pamiętamy, jak rozpoczynał się ten nowy sezon, nowe wytyczne, jeżeli chodzi o te mierzenie kombinezonów, te wszystkie dyskwalifikacje. Miało to zupełnie lepiej wyglądać. Znaczy chodzi mi o to, że, że, że jakby system, który miał być stworzony, miał być bardziej przejrzysty, a dla mnie jest prawie jakby to samo, jeżeli chodzi o te dyskwalifikacje. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w czasie Mistrzostw Świata w Trondheim. Pamiętamy, kiedy na Igrzyskach Olimpijskich był pewnego rodzaju taki cyrk właśnie w konkursie mieszanym, co wtedy między innymi reprezentacja Kanady zdobyła medal. Tam wiele nacji było dyskwalifikowanych, wycinanych, więc, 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 więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Wracając do Graneruda, uważam, że ta decyzja o wycofaniu go z dalszej części Pucharu Świata i takie indywidualne przygotowanie do głównej imprezy, która odbędzie się w Mistrzostwach Świata w Trondheim, to może być taka jakby decyzja kluczowa, która w końcowym rozrachunku może się może sprawić, że Granerud osiągnie lepsze wyniki niż, niż, niż Sundal Forfang i będzie podążał drogą Adama Małysza. Choć z drugiej strony zwykle na tych wielkich imprezach te medale zdobywają zawodnicy, którzy są w tej czołowej światowej czołówce top dziesięć. Tak to będzie wyglądało. Chyba że ten atut skoczni, że jest to miejsce jakby dom Graneruda, mieszka niedaleko skoczni, w końcowym rozrachunku okaże się takim atutem, mimo presji, no bo wiadomo, na gospodarzach będzie ta presja większa. Pomimo tego, że trener się zmienił, w Norwegii są kłopoty finansowe, jest mniejsze dofinansowanie, to jednak Forfang Sundal dają radę i tam będą oczekiwać medalu. Zresztą proszę, konkurs drużyn mieszanych, Sundal i również Forfang, wsparci kobietami, wygrywają ten konkurs. Forfang fenomenalnie skacze, niewykluczone, że Willingen wygra.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tych konkursach w Sapporo i także <coughs> w, w Lake Placid, czy, czy, czy dalej tam będą zwyciężać, ale zwykle bywało, bywało tak, że, że ci skoczkowie utrzymywali formę. Chyba że będziemy mieli taki przykład, znaczy jakby, no coś takiego jak wtedy Sven Hannawald stracił formę, a na Mistrzostwach Świata Hautameki z Małyszem królowali. Wracając do tej afery zachowania Timi Zajca, rozczarowania Słoweńców, w tym momencie można zrozumieć te rozczarowanie Zajca, Laniszka, Hrgoty przed wielką imprezą, no bo łapią formę, są dyskwalifikowani, tracą szansę na dobrą pozycję, pojawia się taka sportowa złość, tak jak powiedziałem, Stoch, Żyła, Kubacki też to odczuwali w tamtym czasie, kiedy trenerem był Doleżal. Też była taka frustracja, pamiętamy, Adam Małysz również składał protesty, no ale to jest taka sytuacja, która się powtarza. Dziś Słoweńcy są wkurzeni, zirytowani, za rok igrzyska. Może być tak, że po, podopieczni Breivika będą tak protestować. Chyba że F I S sprawi, że te kontrole, to wszystko, jeżeli chodzi o te dyskwalifikacje, będzie to bardziej przejrzyste, bo pomimo tych zmian, no cały czas jest to pewnego rodzaju trochę taki cyrk, mówiąc właśnie tak jak Thurnbichler, moi drodzy. Jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym sądzicie, o Granerudzie i także o skandalach w Willingen. Napiszcie w komentarzach. Jeśli podobał się wam mój materiał, dajcie łapkę do góry. Także zachęcam do subskrypcji mojego kanału i także pamiętajcie o tym, żeby udostępniać moje materiały. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!